Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Smite. I jak widzicie, ja już sobie tutaj przygotowałem grę 1 na 1. Dawno, dawno nie grałem, bardzo dawno. Myślę, że tutaj najwyższa pora, żeby w końcu zagierzyć. Co on tutaj? Sobeka. To ja Kali w takim razie banuję. Mam naprawdę chrapkę dzisiaj zagrać Thanatosem. Mam go tutaj zmasterowanego. Ciekaw jestem, czy będę mógł go wybrać. Raczej powinienem móc. Zastanawiam się także, czy to jest dobry wybór na 1 na 1, ale obiecałem sobie, że każdy 1 na 1, który zagram, będzie innym bogiem. Tak jak to zazwyczaj do tej pory grałem. Co mamy? Bakasurę. Bardzo się cieszę. W takim razie ja banuję Kronosa i wybieram Thanatosa, moi drodzy. No i zobaczymy, jak on się tutaj sprawdzi ogólnie na Joustie i na 1 na 1. Mam nadzieję, że dobrze, mimo to, że bardzo, bardzo długo nie grałem. No ale dobrze, ja w takim wypadku lokuję i, moi drodzy, widzimy się w ekranie wczytywania. Trzymajcie się. W porządku, moi drodzy, nie zdążyłem włączyć nagrywania. Tak szybko mi się tam ten ekran pojawił. Nie wiem tak naprawdę, jakie tutaj się kupuje zestaw, jeżeli chodzi o Thanatosa, ale mam przeciwko sobie Anubisa. A Anubis to jest przeciwnik, z którym naprawdę nie mam ochoty walczyć, no ale dobra, w takim wypadku na pewno będę chciał sobie kupić Aegisa na to jego ulti przyklęte. Dam sobie również tutaj dwa poziomy w kosę i jeden poziom w Silensa, jakby tutaj gdzieś mnie chciał Anubis katować. Ogólnie polecaliście mi gdzieś tam w komentarzach pod moimi 1 na 1, żebym zaczynał od blue, ale ja takiego planu nie mam. Jak widzicie, Anubis również. O ty. Nie doleciało, co? Chyba żartujesz. No i na razie wystarczy. Troszeczkę oberwał, w końcu jest magiem, to naprawdę ma bardzo mało życia. No ale im mniej będzie czasu spędzał na linii, tym lepiej. Tym lepiej dla mnie. Także ja tutaj będę sobie stał przy tych minionkach tutaj. I będę próbował go trafić rzutem kosą.
No i chyba mi się udało. Damy jeszcze tutaj jeden skill. Nawet nie wiem, aha, zapomniałem wam skilli omówić, ale chyba jeden na jednego to jest kiepskie do omawiania skilli ogólnie. O, trafiłem go, ale jajka. Ale tak, jedynka to jest rzut tą kosą. Ta kosa jak trafi, to zadaje damage oraz leczy mnie troszeczkę. Także warto tą kosę gdzieś tam mieć. Dobra. Ulti, jeżeli chodzi o ulti, to jest takie bardzo, bardzo fajna rzecz. Mianowicie możemy wyskoczyć w powietrze. O, i tutaj powinniśmy widzieć przeciwników. No widzimy ich. Ale on uciekł do bazy, Anubis. Jakby nie uciekł, to moglibyśmy sobie go zniukczyć. Jak tym ulti wpadniemy na kogoś, to zadajemy damage'ik elegancko. A resztę skilli ogarniecie sobie w ramach po prostu tej gry. Anubisa widzę już na linii. Wrócił. Zrobimy sobie tego bufika szybko. Dobra. Troszkę go... Chociaż może teraz jest dobry moment, żeby tutaj wypaść. A, widzicie, on jest bardzo asekuracyjny, nie wrócił się. Nie wiem cały czas co kupować. Ja tak naprawdę mógłbym go tylko tą kosą rzucać. I to by wystarczyło. A i jedno uderzenie. Jak widzieliście, tam gdzieś mi się chyba załączył jakiś pasyw. To jest chyba ten mój pasyw Harvester of Souls. Jak przeciwnicy mają bardzo mało życia, to wtedy są dla mnie widoczni, zaczynają być widoczni. Ja co bym chciał tutaj kupić? To jest bardzo fajny itemek na Thanatosa. Myślę, że sobie go na pewno zakupię. I może sobie rozwiniemy. Co ja bym chciał tutaj kupić? Jakiegoś Activate'a jeszcze jednego. Tego nie ma sensu kupować. Może ten do spowolnienia byłby dobry. Nie chcemy, żeby nam Anubis uciekał, prawda? Jak będzie uciekał, to nie będziemy mogli go zabić. Co prawda Thanatos nie ma żadnego skilla takiego, który skracałby dystans. Fajnie mieć takiego skilla, no ale tutaj niestety.
Jeszcze o jednym podstawowym itemku trzeba pamiętać. Chodzi właśnie o ten item do lifesteala. Ok. Myślę, że damy jeszcze w tą kosę. Patrzcie, jaki on jest, kurczę, zachowawczy. Ten Anubis. Nie podejdzie. Cały czas gdzieś tam się cyka. Boi się, bo ja tak naprawdę mogę na niego wjechać z ulti. Ulti moje jeszcze stunuje chyba na chwilę. Tak, na sekundę aż. Na niego to jest dosyć długi stun. O, strasznie dużo mi życia to zabrało. Oj! Okej. Dobra, proponuję tutaj zeskoczyć. Proszę bardzo. Bardzo fajnie można wtedy kogoś zgankować, zniukować wręcz. Jak widzicie, ja sobie całe życie przywróciłem tą akcją. Dobrze jest to wykorzystać i na przykład sobie zrobić w tym czasie jakiś lasek tutaj. Myślę, że bardzo dobrze zrobiłem, że kupiłem sobie, znaczy rozdałem sobie w te skille do mocy. Okej. No i składamy tutaj to, nam zmniejszy cooldown. I na razie chyba tyle. Może mi się uda tego nawet red buffa podnieść. Na dobrą sprawę to ja mógłbym teraz siedzieć w lesie do oporu. No zobaczmy, czy mi się uda do niego dolecieć, zanim zniknie. Niestety. Anubis bardzo, bardzo mocno puszuje, także warto gdzieś tutaj na tą linię wracać, co by mi tutaj nie przepuszował. No nie chciałbym stracić tej wieży, chociaż wtedy miałbym naprawdę z górki. Bym sobie elegancko mógł go gankować na ulti. Ale ten stun sekundowy to jest troszeczkę mało. Fajne jest to, że on co który tam, co trzeci chyba zamach to jest taki AOE, że tak powiem. I co? On nie ma go tutaj, on pewnie jest gdzieś cofnięty. O, cały czas pod wieżą. Widzicie, teraz po tej mojej ostatniej akcji nie chce się nawet chłopaczyna wychylić nawet na moment. Cóż mogę rzec. O, nie dolatuje nawet to do niego.
Oj, oj, oj. Ledwo.
This ends now.
Nie.
This is
Patrzcie, kurczę, już zamach brał. No, coż za cholerka. No trudno. Co nie odwlecze, to nie uciecze. Czy jak to tam, co odwlecze, to nie uciecze. To trzeba by. Tutaj mamy sekundę, półtorej. Dobra. O! Serducho bije, czyli pokazuje nam teraz tutaj Anubisa, że ma mało życia. Co, on się do bazy nie chce cofnąć? O, teraz się cofnął. Przewyższamy go levelowo? Nie, już nie. Wcześniej przewyższaliśmy. Ja, jak widzicie, tutaj nie daję w tą dwójkę. Jakbym rozdał w tą dwójkę teraz, przy tej akcji, wcześniej nawet, to byłbym na wygranej pozycji. Ponieważ ta dwójka, jak mam mało życia, to mi dodaje speeda. A teraz nie popełnię tego błędu i rozdam chociaż jeden skill w to. Gdzie ten Anubis się podziewa? A, jest, blue sobie robiłeś, tak? Ojejku, jak spaliłeś, koleżko. Bardzo to słabiutko wyszło tobie. Okej.
Hell awaits you.
O, nie doleciało. Szkoda. No, moja tutaj wieża to jest normalnie na jedno uderzenie.
I will cut your life strings.
Ojejku, jak mu to dużo zabrało obrażeń. Nieźle. Nie wiem teraz tak naprawdę, gdzie mam biec. Będę tutaj puszował, bo on będzie musiał się w końcu cofnąć. Chyba że będzie chciał zaryzykować. A to mi się wtedy spodoba bardzo. No, widzisz, udało ci się.
O Jezu! Czemu ja nie wleciałem w powietrze tutaj?
Have gotten awkward.
Słaba ta akcja była. Pogubiłem się troszeczkę sam w niej.
Even the immortals shall fear death now.
Lecę, lecę, lecę. Nie dolecę. Strasznie krótko się leci ogólnie na tym ulti. Z bazy to troszkę za daleko, żeby dolecieć. Szkoda mi tej wieży. Co to właściwie mi daje ta dwójka? Penetrację, movement speeda i bonus speeda, jak mam mało życia. Dobrze. Postaram się zapamiętać. Dobra. Teraz to ja mogę puszować sobie elegancko, bo mi tu Anubis raczej nie zagrozi. Będę sobie ciachał bazę. Znaczy bazę. Las.
Even the immortals shall fear death now.
Okej. No, żebym tylko tutaj nie przegalopował i po prostu nie dał się spuszować bezsensownie. Bo to się mija totalnie z moim celem. Liczę na to, że się tutaj troszeczkę nafiduję. Na lesie i może troszeczkę na Anubisie. I ewentualnie gdzieś tam z jakiegoś kryta go zabiję. Jak w końcu te kryty zacznę składać. W końcu przyjdzie taki moment. Gdzie ten Anubis może się podziewać? Yeah. Okej, podobało mi się. Fajnie, że to silencuje. To uderzenie tą kosą. Na Anubisa jest o takie. Ja w ogóle Thanatosem, moi drodzy, nie wiem skąd ja mam masterkę na nim, bo ja nim grałem tak bardzo mało,
Now come to me.
że to jest wręcz niemożliwe, że ja go mam zmasterowanego. No ale mam. Nie wiem jeszcze skąd.
Bare your souls to me.
Okej, wiejemy. Troszkę go pogoniłem. Ja sobie zostanę teraz na linii.
I will cut you down.
Niech on sobie tutaj próbuje w nas trafić tymi swoimi śmiesznymi skillami.
Hell awaits you.
Słabiutko coś, nie podoba mi się ten Anubis. Liczyłem tutaj na bardziej, że tak powiem, potężniejszego przeciwnika. Niby go trafiło, a jednak go nie trafiło. Ciekawe.
I am coming for you. Let the eternal darkness embrace you. Oh, what a nice little doggy.
Yeah.
Let me find you some food.
Super.
You cannot escape death.
Wow. Nieźle skosiłem. No i myślę, że teraz pozbędę się tej pierwszej wieży. Ile tu mam? 3 na 2. Tak chyba dałem się zabić bezsensownie dwa razy, niestety.
Death spreads across the land.
No okej, czas najwyższy się ulatniać. Jak tam sytuacja minionkowa, lasowa. Tutaj mogę sobie lasik obok niego zrobić. Nie mogę się doczekać krytów. O, chyba poleciał po blue.
This ends now.
Wykorzystam to.
Oh, what a nice little doggy.
Yeah!
Let me find
Coś cienko trafiałem teraz podczas tej akcji. Nie wiem, czy tak dużo uciekałem, czy co. Okej. Super. Podoba mi się. Podoba mi się bardzo. Fajny jest ten Thanatos, naprawdę. Polecam wam go.
Shall fear death now.
Okej, takie sobie zrobimy tutaj połączonko. Super jest ten Aegis, tylko ten drugi, który umożliwia nam bieganie. Co on tutaj?
Ma ten Aegis. Preventing you from attacking, but allowing you to move. Tak, właśnie. Nie możemy atakować, ale możemy się poruszać. No, przeciwko Anubisowi naprawdę mega rzecz. Jak widzicie, Thanatos radzi sobie całkiem w porządku, jeżeli chodzi o jousty. Jeden na jednego. Gdzie ten Anubis teraz się podziewa, biedaczek? Może jakiegoś tu gankora na mnie próbuje zorganizować. Chyba go trochę przewyższyłem też levelowo, co jest dla mnie bardzo, bardzo dobrą informacją. Poczekam sobie tutaj. Widzicie go?
Your time has come. I will cut your life short.
Proszę bardzo. Bardzo fajne połączenie.
Find you some food.
Czaił się, czaił się i się zaczaił. Nie wiem właściwie <laughs> na kogo. Nawet nie zauważył mnie lecącego na ulti. Gdzie tutaj grając przeciwko Thanatosowi powinno się praktycznie w sumie cały czas gdzieś tam patrzeć po niebie.
Even the immortals shall fear death now.
Ciekawi mnie bardzo pojedynek pomiędzy Thanatosem i Apollo. Oni są tacy w przestworzach podróżujący na ulti cały czas. Co byśmy sobie tutaj jeszcze złożyli? Na tego Apollo, na tego Anubisa nieszczęsnego. Może jakieś Asi, co? Asi jest bardzo dobre do attack speeda. I nawet jest tu polecane ogólnie. Bo ja jak mam mało życia, to mam zwiększonego speeda. Jeszcze jakby to połączyć z Asi, to już w ogóle. Bo Asi chyba ma takie samo zastosowanie. If you drop below 35% health, you gain additional 25% physical lifesteal. O, to. O, to właśnie. Czyli na Asi tak naprawdę jest lepiej bić się, mając mało życia. Ale nie mówmy hop, bo Anubis jeszcze się tutaj broni. Jak przestanie, to wtedy będziemy się cieszyć. Chociaż wątpię szczerze, żeby tutaj przestał. Może ma jakąś taktykę, o której nie wiemy. Dlatego nie wolno go nie doceniać.
Jak ucieka przed moją kosą. No i co? Teraz nie masz ulti, nie masz nic. Ja mam wszystko. I co z tym zrobimy? Oj, wow.
How can this be?
W sumie teoretycznie wyszła mu ta sama akcja co przed chwilą, ale z tym skutkiem, że nie miał ulti zwyczajnie, a wcześniej miał. 775. Dobra, ja już jestem ubrany. Jak tam Anubis? Anubis też już jest prawie ubrany. 7 sekund. 18 level. No nieźle. Teraz tak naprawdę jesteśmy na takim etapie, kto pierwszy, ten lepszy, jeżeli chodzi o pusha. Wystarczy tak naprawdę, że Anubis mnie zestunuje. Ja niestety już jestem wtedy cieplutki. O, teraz Asif już fajnie leje. Polecimy, bo on prawdopodobnie będzie sobie teraz blue próbował. Może akurat. Jak myślicie, przyjdzie? Czy nie ma na co liczyć? Czy będzie stał pod wieżą i będzie próbował nas zniszczyć w tamten sposób? Patrzcie, chyba niechętnie zagląda tutaj po te bufy. A tutaj już całkiem niezłe kryty sadzę. A, tutaj się czai.
Hell awaits you. What a nice little doggy.
Cóż mogę rzec?
Find you some
Ten Aegis jest genialny. Ja nie powinienem móc na nim atakować, a mogę. Już dwa razy go uderzyłem na tym Aegisie. Nie wiem, o co chodzi. Zobaczcie, co się dzieje z Feniksem. Ja sobie chyba już to zakończę. Tak coś czuję. O. Uciekam, uciekam, uciekam.
to leave the dying to them.
What?
Bez sensu. Było uciekać. Po co on kupił Blinka? To mnie zastanawia. Chociaż ja na Anubisie też <laughs> kupuję Blinka. Także w sumie chyba rozumiem.
I'm not thirsty, but if I must.
Okej. No dawaj, dawaj, pojawiaj się. Nie możemy teraz tego przegrać. Na szczęście mam te ogniste miniony. Tak naprawdę nie powinienem atakować wcześniej, niż się pojawi mój Aegis, który mi tutaj umożliwia tak naprawdę obronę przed Anubisem. Okej. Jeszcze sobie rozstawię wardy.
Death is always watching.
Ja tak naprawdę mógłbym teraz tam na ulti wpaść, ale przezorny zawsze ubezpieczony, bo nigdy nie wiadomo, czy zginę, czy nie zginę, czy mnie spuszuje, czy mnie nie spuszuje i tak dalej.
I'm coming for you.
Jeee! Jakimś tam krytem go pojechałem. Za 800 bodajże. Nawet nie wiem, jak to sprawdzić, chyba się nie da. On na pewno może sprawdzić, ile mu zadałem obrażeń. Ale ja niestety nie mam takiej opcji. 900. 900. 5, 4, 3. Proszę bardzo. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o to 1 na 1. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dałem z siebie wszystko, złożyłem najmożliwiej najlepszy build dla Thanatosa, jaki znam. Nie wiem, czy jest lepszy. Jeżeli jest, to oczywiście piszcie w komentarzach. Zaraz zobaczymy, jak tam ogólnie punktacja po tym, bo ja tutaj cały czas gdzieś tam się wspinam. O ile pamiętam, to 1 na 1 skończyłem gdzieś tam na czwartym chyba poziomie. Zobaczmy, Tribute Points, no dalej jestem w brąz 4, to jest moja dopiero początek mojej ścieżki gdzieś tam, jeżeli chodzi o ligowe gry, no ale jeżeli chodzi o to, to bardzo, bardzo mi się podobają te gry i mam nadzieję, że wam również, bo bardzo też fajnie się je nagrywa. Także moi drodzy, to by było na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.